Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Mówi Zofia z Krakowa. 21 kwiecień, pobudka poranna, czwartek, Psalm 14, werset 1. Stroń od głupoty. Przewodnikowi chóru Dawidowi. Głupi rzekł w sercu swoim, nie ma Boga. Są znieprawieni, popełniają ohydne czyny. Nie ma nikogo, kto by dobrze czynił. Czwartek. Szata syna Twego. Wzięli szatę Józefa, zabili kozła i umoczyli szatę we krwi. Potem posłali tę szatę z długimi rękawami do ojca i kazali powiedzieć: znaleźliśmy to, rozpoznajże, czy to szata syna Twego, czy nie. Pierwsza Mojżeszowa 37, werset 31, 32. Jak mogli oni, synowie miłującego ojca, upaść tak nisko, by wręczyć rodzicowi szatę, którą podarował synowi, szatę ze śladami krwi, by ją rozpoznał? Być może jeszcze w przededniu tego przestępstwa coś takiego nie przyszłoby im nawet do głowy. Ale gdy wkraczamy na ścieżkę grzechu, kto wie, dokąd nas ona zaprowadzi. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział 37, werset 26 do 36. Wtedy rzekł Juda do braci swoich: jaki pożytek z tego, że zabijemy brata naszego i zataimy, żeśmy go zabili? Chodźcie, sprzedajmy go Ismaelitom. Nie podnośmy na niego ręki naszej, gdyż jest on bratem naszym i z ciała naszego. I usłuchali go bracia. Gdy więc przechodzili mężowie kupcy medianiccy, wyciągnęli Józefa ze studni na górę i sprzedali Józefa Ismaelitom za 20 srebrników, ci zaś przywiedli Józefa do Egiptu. A gdy Ruben wrócił do studni, a nie było w studni Józefa, rozdał szaty swoje. A powróciwszy do braci, rzekł: nie ma chłopca, dokąd ja teraz pójdę? Wtedy wzięli szatę Józefa, zabili kozła i umoczyli szatę we krwi. Potem posłali tę szatę z długimi rękawami do ojca i kazali powiedzieć: znaleźliśmy to, rozpoznajże, czy to szata syna twego, czy nie. A on poznał ją i rzekł: to jest szata syna mojego, dziki zwierz pożarł go. Tak z pewnością rozszarpał Józefa.
Wtedy Jakub rozdarł szaty swoje i włożył wór na biodra i przez długi czas opłakiwał syna swego. Próbowali go pocieszać wszyscy synowie jego i wszystkie córki jego, ale nie dał się pocieszyć i mówił: w żałobie zejdę do syna mego do grobu, i opłakiwał go ojciec. Medianici zaś sprzedali go w Egipcie Potyfarowi, dworzaninowi faraona, dowódcy straży przybocznej. O czym świadczą słowa, z jakimi bracia Józefa zwrócili się do ojca? Zauważ, że nie mówili oni o szacie naszego brata, ale syna twego. Zdumiewający jest ich chłód i bezduszność. Być może był to z ich strony nieświadomy mechanizm obronny. Dla nich to nie była szata ich brata, ale syna ich ojca. W ten sposób starali się umniejszyć zło, którego się dopuścili. Tak więc szata odegrała rolę na początku i na końcu tej historii. Symbol więzi Jakuba i Józefa został zbroczony krwią, znakiem zguby Józefa i, jak sądzili jego bracia, jego ostatecznego końca oraz wszystkich problemów, jakich im nastręczał. Niewątpliwie byli oni przekonani, że pozbywając się Józefa, rozwiązali problem, ale w rzeczywistości spowodowali znacznie poważniejsze problemy. Z czasem cierpienie, w jakim pogrążył się Jakub, coraz bardziej dotykało jego synów, gdy sami stali się ojcami i lepiej zrozumieli jego zranione uczucia. Dzień po dniu widzieli ojca pogrążonego w żalu i zmagali się z własnym poczuciem winy i wyrzutami sumienia. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział 42, werset 13. Na to rzekli: było nas 12 braci, sług twoich synów, jednego męża w ziemi kananejskiej, najmłodszy jest teraz z ojcem naszym w domu, a jednego już nie ma. Pierwsza Mojżeszowa, rozdział 42, werset 21 do 23. Wtedy mówili jeden do drugiego: zaiste zgrzeszyliśmy przeciwko bratu naszemu, bo widząc utrapienie duszy jego, gdy nas błagał, nie usłuchaliśmy go, dlatego przyszło na nas to utrapienie. Wtedy odezwał się Ruben, mówiąc: czy nie mówiłem do was tymi słowy, nie grzeszcie przeciwko chłopcu, lecz nie usłuchaliście, otóż teraz żąda się obrachunku za jego krew. Lecz 32. Było nas 12 braci, synów ojca naszego, jednego już nie ma, a najmłodszy jest teraz z ojcem w ziemi kananejskiej. Rozdział 44, werset 28. Jeden odszedł ode mnie i musiałem sobie powiedzieć, z pewnością rozszarpał mi go dziki zwierz i dotąd go nie widziałem. Ostatecznie Pan obrócił na dobre zło wyrządzone przez braci Józefa, ale to w żadnym stopniu ich nie usprawiedliwia. Jakkolwiek straszny był ich czyn, to historia powinna nam przypominać, jak szybko grzech wymyka się spod kontroli, zaślepia nas i prowadzi do popełnienia czynów, które ściągają tragedię i cierpienie na nas i na naszych bliźnich. Dziękuję.